Robimy. O. Kandydatka numer 1, prawda?
7.
7, ale z okręgu numer 1, tak? Tak. A kolega z Flisu, ratownik, prawda? Małżonek. No a tu kandydatka, prawda, z okręgu numer 4, na miejscu 5, prawda? Także no życzę wam, że tak powiem, sukcesów, sukcesów.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, witam, witam, kłaniam się, panie prezydencie.
Witamy, witamy.
Witamy. Witamy.
Nie wiem, czy pan prezydent wie, że to moja.
No,
Ja nie wiem, czy to jest moja.
A tamta też, ten to wykształcony u mnie na Flisie Odrzańskim.
dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Ratownik, mąż tamtej, tak, a ja popieram cały czas.
Pięknie, pięknie. Bardzo dobrze.
Także <laughs>
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, dziękujemy.
tak jest, o tak, tu jest, w filharmonii. Filharmonii, filharmonii. O, tu. Będziemy popierać pana Krzystka. O, wydaje się, że nie ma kontrkandydatów, nie ma. Po prostu jest najlepszy. Bezpartyjny. Tak, a ja ogólnie nie lubię partyjnych. Także, o, pan, tu wszyscy się zbiorą. Będziemy słuchali bezpartyjnych. A, no i chcemy pomagać w sprawach morskich. Mamy też swoją grupę 14, którzy zanieśli różne listy z różnymi dotyczącymi spraw morskich. Tak, i tu żarcie picie problemami i propozycjami. Będziemy proponować. O, kogo ja widzę, kogo ja widzę. Pan prezydent kłania się.
Podejdę, bo muszę z Krzyśkiem tylko ustalić coś.
No to tak jest, to jest to. Pan prezydent Tyszkiewicz Nowej Soli. Przyjaciel. Przyjaciel. Razem budowaliśmy Flis Odrzański. Także niech żyje.